Hej, to znowu ja i dziś no, pogramy sobie w moviestar Planet. Dobra, napiszę, że nagrywam. Nie, uff. Jakąś animkę sobie zmienimy. Czy jakąś animkę sobie nową damy? Ostatnio kupiłam tu, o tą. Ale nie pasuje mi do stroju, znaczy jakąś fajną, nie wiem, może, dobra, już niech będzie to. No i o, pozdrawiam Dawid, to ja 771, czyli 771. I zaraz, nie, bez kapsloka. No i cały czas na razie będziemy nagrywać tylko 10 minut. Będzie taki odcinek z 10, no 10 minut, po 10 minut. Pozdrawiam taka sobie Roxy. Ja, o ja cię teraz. O ja cię. Dobra. Co ty tutaj napisałeś? O ja. No dzięki. No to nie będę odpisywać na razie. O ja cię... O, zerknę. Dobra. No nie wiem, czy będziesz mogła obejrzeć ten filmik, bo trudno mi jest teraz wrzucić. Kiedyś pozdro, proszę demografa. No ale ja mam tylko 4 diamenty. Zaraz.
Dobra, już tego sorki nie będę pisać. Dobra, jeszcze raz status, bo jakaś nowa weszła. To może napiszę. Dobra, to ja chciałam tutaj... O, jać. Za 15. Zaraz ci odpiszę. Zaraz kolejny level, może nagram. Hej, it. Pozdrawiam. ED. Zaraz. No weźcie. Jakie lagi. Tak pozdrawiam. Pozdrawiam ED 2015 DD. Pozdrowiłam. No. No szybko. To się tak... A, teraz wszyscy będą się pytać. Może napiszę w statusie też. O matko. No jest. No już cię pozdrowiłam przecież. Kolejna pisze. O nie, no zaczyna się. Pozdro jest za 15. O ja się, o ja się, o ja się. No zaczekajcie, ludzie. No. Pozdrawiam jak ty. Vampir 123 XD. Okej. Okay. No kurczę. No i nie wiem, może kupię sobie... Zaraz sprawdzimy w skarbonce. Na pewno jest mało. Już to wiem. No i jest mało. Nie będę odbierać, bo chcę nagrać z nowym levelem. I mam nadzieję, że... <laughs> Ty jesteś fajna. Nie, kurczę.
Zlapałam. Złapałam. Chyba. XD. Zapraszajcie do znajomych, proszę, proszę, nawet drugie levele, nawet pierwsze, <laughs> bo mogę mieć dużo. Mam na razie bardzo mało. Jejku. Dobra. Ile już my nagrywamy? A, 6 i 47. Okay. To... O nie, o nie, nie. Teraz bez caps locka. Oliw. Nie. Oliw. Nawet jeśli się teraz mnie zapytacie, jaki kanał, a... No i kurczę, miałam dwa prezenty, ale je niestety otworzyłam przed odcinkiem, bo już tak, no po prostu lubię dostawać prezenty. Dzięki, jestem twoją fanką na... Tak, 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 na pewno. Jak ja dopiero tak z 4 odcinki nagrałam. <laughs> Dzięki. O, no, fajnie. Mhm. Ale dzięki, dzięki. Pa. Ale o co chodzi w ogóle z tym? O, 8 dni, jej! Ja nie mogę się doczekać, aż tutaj będzie można się jak coś tam pobawić. Pozdrawiam wszystkie. A, widzicie, macie pozdrowienia. Jeśli w ogóle gracie w moviestar Planet. Choć wszystkie zadania Zadania! Muszę ukończyć zadania, no ale to nie na tym odcinku, bo zaraz skończymy. No i nie wiem. Wampir. No, zapraszajcie kogo? Wampir 123 XD do znajomych. WANPIR 123 XD. Z góry dzięki. No już poszła, hehe. Dobra, ona pisze.
No. No to możecie ją zapraszać. Chyba to jej drugie konto, nie wiem, o co chodzi. O, Kitty gra. Crazy. Crazy. Kitty crazy. Nie. O, masz. Biedna. Ona mi oddała to konto, tak naprawdę muszę się przyznać. No, znaczy, no dam jej wprawdzie kilka prezentów i coś tam z listy życzeń za to konto, no i się ucieszyła, bo te prezenty były fajne. <laughs> Dobra. O, papa.